Jest zadowolony z, tego, z mojego przyjścia tutaj, ale no, e, będę robił wszystko, żeby, żeby, żeby to myślenie e, jakiejś tam części e, kibiców po prostu odwrócić i e, skłonić ich do siebie.
A masz takie y, doświadczenia już, czy, czy poczucie, że jest część kibiców Falubazu, którzy z uwagi na to, że przychodzisz ze Stali, to tak niekoniecznie życzliwie cię witają w Zielonej Górze?
Tak, mi wydaje się, że tak, no, że miałem kilka nieprzyjemnych też i e, wiadomości, czy tam w social media e, i, i to, to nie tylko związane z, z Gorzowem, a też właśnie z tym, z tym finałem pierwszej ligi, no i trochę tutaj e, nie wiem w jaki sposób, ale jakoś ja wrogów jakby takich mam, nie? No tak patrząc na, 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 na te komentarze czy wiadomości, nie? Także, także ale, ale mam, jestem spokojny i będę ciężko pracował, żeby, żeby, żeby e, u niektórych ludzi po prostu się by zmieniło zdanie e, na moją osobę.